Siema. To jest moja mała prezentacja. Dzisiaj chcę poszukać Herobrine'a. Jest pierwsza w nocy. Za bardzo się nie boję, mam mikrofon bardzo głośno ustawiony. Tutaj dwa ustawiłem, to znaczy jednego, ale drugi się tak jakby sam pojawił. Więc najpierw tam poszłem, bo widziałem to, że tam był ten, szkło było. A no i już mówię, o, Herobrine tam był. Tam było takie coś, tak jakby takie wejście. Tam weszłem i było TNT. Będę używał tutaj haków, ale nie takich jakichś tych HP-aków czy god modów, czy jak to się nazywa. Tylko będę normalnie grał. Jeszcze nie spotkałem Herobrine'a, ale wiem, że może przestraszyć. Chciałem z wami poszukać jego domku. Tylko się tutaj przejdę najwyżej tego. Kurde. Tam jest. Jak mnie przestraszył. O mój Boże, mój. Co idziesz w farmazonie? O, sorry za lagi. O, jego dom. Jego dom. O, co się pali zombie. Boże, ja się boję jego domu. Czy to nie wiem, czy to jego dom, ale... O, kurde. Resp tego. Włączyłem save'a, a tutaj koło mnie Herobrine. Wejdę do jego domku. Nie wiem, co się stanie. Najwyżej zginę. Życzyć mi powodzenia. No więc. No, tutaj się przespałem. Zrobię na normal. Żebym miał tu checkpointa. Jakbym tutaj tepnął. Jak widzę, to już tam nie można z tego wyjść. Co będzie za tymi dniami? Lawa, wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem. Co ja mogę teraz z tym zrobić? Jeszcze tak.
Frajer. Ja się... Nie, nic specjalnego tam nie było. To ja... Kurde. Swal. Dwa? Dwa? Ja teraz szukam dalej i do zobaczenia. A więc ludzie, tutaj znalazłem jeszcze jeden domek. Przed chwilą mnie przestraszył. O, widzę skrzynię. Widzę skrzynię. Ja się boję. On jest koło mnie, prawda? Kurde. Niech mnie tak... Lol. Co to kurde jest? Czemu tu nic nie ma? Żal. Ale kurde. Okej. Ale ja się tylko boję. Nic ciekawego tutaj nie było. Powiem wam, że wam zespali co wam. Nie, nie wiem. Ale zaraz się znowu zobaczymy. O, tutaj, niedaleko. Tutaj widzicie, że to było. A tutaj znalazłem coś bardzo interesującego. Widziałem to z daleka. Nie wiem, co tutaj jest napisane. I am your shadow. Ja jestem twoim cieniem. Tutaj jest, przypuszczam, że mina, bo na pewno nie jakiś prezent. Ale ja na frajer szybko ucieknę, wy możecie na to patrzeć. To jest właśnie ta mina. Dokładnie. No, to mi się po prostu nie wiem. Kurde! Żal, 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 co to jest? O, tego jeszcze nie widziałem. A więc położyłem takie coś. Takie coś piszę. Jak to zniszczę, to koło mnie się on pojawia. A teraz było co innego, bo się pojawił jakiś inny koleś. W ogóle pierwszy raz widziałem tego skina, o co chodzi?
Jakiś taki, nie wiem. Koło mnie się... Boję się. Patrzę. Żeby koło mnie... No, siemano, tutaj dalsza część tego. O kurde, ale lagi. Jak widzicie, nie wiem, co tam jest. O kurde, tutaj był przed chwilą Herobrine i tego. Nie wiem, czy on zrobił tego domka, jest podobny do tamtego domka, ale lagi, kurde. Przez to, że gadam z kolegą na Skype'ie. A więc... Aha. To jest to samo, co wcześniej. Więc że się powtarzają te domki, tak? Co by tu jeszcze do tego dodać? Jeszcze coś zobaczyłem. Tutaj to. What the fuck? Nie mam pojęcia, co to jest. To jest ten sam domek. Nie wiem, co to za bóg. Nie mam pojęcia, co tu jest. W każdym bądź razie nic szczególnego, specjalnego. A więc tutaj znalazłem jeden z domów. To jest na nowym save'ie jakby co. Czekajcie, nie chcę się przestraszyć. Idę najpierw do tego. Tutaj. O nie, ja się boję. Ja się boję. Może siebie zobaczyć. O nie. Co tu jest? Czekajcie, czekajcie, nie chcę się przestraszyć. Wiem, jestem lama. Co? Tu nic nie ma.